Dwie zagłębiarki i zupełnie inne ceny. Czy poza ceną znajdziemy jakieś inne wielkie różnice? Na pierwszy rzut oka obie maszyny są do siebie bardzo podobne. Obie posiadają regulację obrotów oraz regulację głębokości zanurzenia, co jest podstawą w takiego typu maszynie. Obie maszyny posiadają regulację luzu na szynie, co jest bardzo ważne do precyzyjnego cięcia. Obie maszyny możemy zanurzyć częściowo do zmiany tarczy. Działa to trochę inaczej, jest, lecz jest to bardzo podobne. Ustawienie wysokości bądź głębokości zanurzenia wygląda troszkę inaczej. Co ciekawe, Holzmann posiada trzy funkcje, z czego ostatnia jest to funkcja tak zwanego podcinania, którą będziemy testować w następnym odcinku. Z dołu piły są oczywiście bardzo podobne do siebie. Jest tutaj jedna mała różnica, którą Wam zaraz pokażę. Ja korzystam z odkurzacza Festoola, który pasuje do obu pił. A sprawdzimy ich głośność. I jak widać, Holzmann posiada delikatny start. A wracając do Festoola, mamy tutaj docisk antyodpryskowy, który czasem się przydaje. A dodatkowo poza tym posiada jeszcze klin. Festool posiada dodatkowe klipsy mocujące na szynie, a Holzmann ma w sobie tą funkcję już wbudowaną. I aby cofnąć piłę na szynie, musimy ręcznie przytrzymać pokrętło i tylko wtedy możemy piłę cofać na szynie. Jak widać, obie piły posiadają drobne różnice w budowie, choć jednak są bardzo podobne do siebie. A w następnym odcinku utniemy kilka elementów i sprawdzimy, jak działają.